Slack to platforma komunikacyjna i narzędzie do współpracy zespołowej, które umożliwia skuteczną komunikację i organizację pracy wewnątrz zespołów i organizacji. Jest to narzędzie oparte na chmurze, które zapewnia dostęp do różnych funkcji i możliwości współpracy na wielu platformach, takich jak na przykład komputery, smartfony czy tablety. Podstawowym elementem Slacka są kanały komunikacyjne, które działają jako takie wirtualne pomieszczenia do rozmów i dyskusji wewnątrz zespołu. Kanały te mogą być tematyczne, umożliwiając skupienie się na określonym projekcie, dziale lub też temacie. Członkowie zespołu mogą dołączać do tych kanałów, przeglądać wcześniejsze wiadomości, udostępniać pliki i współpracować po prostu w czasie rzeczywistym. Ważną cechą Slacka jest możliwość integracji z innymi narzędziami, takimi jak GitHub, Jira, Trello, Google Drive i wiele, wiele innych narzędzi. Dzięki temu można połączyć różne aplikacje i usprawnić przepływy informacji oraz współpracę wewnątrz zespołu. Slack oferuje również funkcje powiadomień, które pozwalają użytkownikom na otrzymywanie ważnych powiadomień o aktywnościach na kanale, na przykład prywatnych wiadomości czy wzmiankach od innych członków zespołu. Można dostosować preferencje powiadomień, aby utrzymać kontrolę nad informacjami, które są dla nas najważniejsze. Dodatkowo Slack zapewnia zaawansowane funkcje wyszukiwania, które umożliwiają łatwe odnajdywanie wcześniejszych wiadomości, plików i informacji. A to ułatwia odnalezienie konkretnych informacji nawet w dużej ilości komunikacji, w dużej ilości wiadomości, jakie będziemy posiadać na danym kanale, bądź też konkretnie wiadomości prywatnych. Slack jest powszechnie stosowany w różnych branżach i organizacjach, o różnych rozmiarach, od małych jakichś startupów po duże, duże korporacje. Jego elastyczność i wszechstronność czynią go przydatnym narzędziem dla zespołów, które pragną usprawnić komunikację, organizację pracy i współpracę na różnych poziomach. Korzystanie ze Slacka jako narzędzia do komunikacji i współpracy zespołowej ma wiele zalet. Poniżej na tej prezentacji przedstawiłem kilka z nich. Przede wszystkim jest to skuteczna forma komunikacji. Slack umożliwia szybką i skuteczną komunikację wewnątrz zespołu. Dzięki natychmiastowym wiadomościom i kanałom tematycznym członkowie zespołu mogą łatwo dzielić się informacjami, zadawać pytania i rozwiązywać problemy w czasie rzeczywistym. Kolejną taką zaletą to jest centralizacja informacji.
Wszystkie informacje, wiadomości czy też pliki są przechowywane w jednym miejscu. W jednym miejscu, czyli na platformie Slacka. To ułatwia dostęp do wcześniejszych dyskusji, historii projektów i udostępniania istotnych informacji zespołowi. Kolejną zaletą to jest współpraca w czasie rzeczywistym. Slack umożliwia współpracę w czasie rzeczywistym, niezależnie od lokalizacji członków zespołu. Można szybko uzyskać odpowiedź, omawiać różne pomysły nowe, skoordynować działania, co znacznie przyspiesza tempo pracy i zwiększa jego produktywność. Kolejną zaletą to integracje z narzędziami. Wiadomo, że Slack oferuje różne integracje, takie jak na przykład integracje z GitHubem, Trello, Google Drive'em itd., itd. I dzięki temu można łączyć różne aplikacje, dzięki czemu usprawnia się ten cały proces, integracja pomiędzy tymi aplikacjami. Kolejną zaletą to możliwość dostosowania. Slack jest elastyczny. Można go dostosować do indywidualnych preferencji i potrzeb zespołu. Można tworzyć i zarządzać kanałami, dostosowywać powiadomienia, ustawiać preferencje wyszukiwania, co umożliwia lepszą organizację pracy w tym całym zespole, w całej organizacji. Kolejną zaletą jest zwiększenie efektywności. Korzystanie ze Slacka pomaga zespołom pracować bardziej efektywnie. Dzięki szybkiej komunikacji, łatwemu udostępniania plików, archiwizacji wiadomości i intuicyjnemu interfejsu. No i to wszystko sprawia, że ten czas reakcji, jaki musimy podjąć na konkretne tematy, jest znacznie szybszy, a praca jest bardziej płynna, no i zorganizowana. I taką ostatnią zaletą, którą tutaj wymieniłem, jest możliwość skalowania. To prawda, Slack jest skalowalny i może być stosowany do potrzeb różnych zespołów i organizacji. Bez względu na rozmiar zespołu, Slacka można dostarczyć jako narzędzie do komunikacji głównie z zespołem i współpracować razem właśnie na tym Slacku. Korzystanie ze Slacka może przynieść wiele korzyści, a wymienione przeze mnie zalety pomagają w efektywnej komunikacji, zwiększeniu produktywności i przede wszystkim poprawie organizacji pracy w zespole. Slack to jeden z najbardziej popularnych komunikatorów, który jest wykorzystywany przede wszystkim w różnych organizacjach IT. I bardzo prawdopodobne, że jeśli dołączysz do pracy, to właśnie z takiego Slacka będziesz korzystać. I przyjrzyjmy się tak z praktycznego punktu widzenia, co my tutaj mamy na tym Slacku, jak wygląda jego struktura oraz jak wyglądają jego możliwości.
Więc tak, po dołączeniu do takiego Slacka, oczywiście ze Slacka możemy korzystać z wersji desktopowej, czyli zainstalować pliczek exe i tutaj pojawi się po prostu taki ekranik, w którym będziemy mogli korzystać, bądź też z wersji przeglądarkowej, która będzie bardzo podobna do tego, który jest widoczny tutaj w tej wersji desktopowej. Przede wszystkim po dołączeniu do takiego Slacka będziemy mieli do dyspozycji coś takiego jak kanały. Będziemy mieli różnego rodzaju kanały, na przykład kanał ogólny, kanał urlopy, kanał propozycje, kanał związany z jakimiś projektami, które są kluczowe i my do tych takich kanałów możemy dołączyć wraz z innymi członkami. I podobnie jak w innych komunikatorach możemy sobie pisać różne rzeczy, na przykład hej, i tutaj kolejna osoba wymienia się z nami informacjami. Na przykład możemy spytać się, nad czym teraz pracujecie w jakimś danym projekcie i to wszystko będzie widoczne tutaj dla innych osób i inne osoby będą mogły nam w łatwy sposób właśnie odpowiadać. Dodatkowo do takich komunikacji, do takich wiadomości możemy dodawać różnego rodzaju emotikonki, na przykład reakcje typu jakieś uśmieszki. To są takie drobne szczególiki. Możemy sobie do takich komentarzy, do takich wiadomości, jeśli ktoś nam napisze, odpowiadać, ale nie w formie takiej ogólnej, tylko w formie komentarza. Wystarczy, że sobie klikniemy odpowiedz i tutaj możemy sobie coś napisać tej osobie i ona będzie od razu otrzymywała powiadomienie, że ktoś odpisał na tą wiadomość i automatycznie pojawi jej się tutaj taki czerwony właśnie znaczek oznaczający, że mamy nieprzeczytaną jakąś wiadomość. Oprócz takich kanałów ogólnych, które zresztą możemy sobie dodawać my na Slacka, na przykład stwórzmy sobie nowy kanał jako propozycje projektowe. No i sobie taki kanał można nowy utworzyć, oznaczyć go jako publiczny bądź też prywatny. Jeśli oznaczymy, że będzie to kanał publiczny, to każdy będzie mógł dołączyć do tego kanału, będzie on widoczny tutaj. Natomiast jeśli zaznaczymy, że jest to kanał prywatny, zróbmy to zresztą, to widzimy, że pojawi się taka kłódeczka obok tego kanału i oznacza to, że nikt go nie może zobaczyć, dopóki my sami jako administratorzy tego kanału nie dodamy tutaj nowych członków za pomocą adresu e-mail bądź nazwy, którzy po prostu będą dodani do takiego Slacka. Możemy sobie zobaczyć również listę członków, którzy należą do danego kanału, klikając tutaj w prawą ikonkę. No i druga ważna rzecz, która jest, to są wiadomości prywatne.
Tutaj aktualnie jest tylko jeden użytkownik Trello. Jest to prawdopodobnie jakiś bot, z którym możemy sobie wysyłać wiadomości, bądź jest to po prostu nasz profil, który musimy skonfigurować i za chwilkę to zrobimy. Tak, jest to nasz profil. Natomiast tutaj, jeśli będziemy pracowali z innymi członkami zespołu, a na pewno będziemy pracowali, to pojawią się różne imiona i nazwiska tych osób. I możemy sobie bezpośrednio, tak aby nikt inny nie widział, skontaktować się z tą osobą, napisać do niej wiadomość i wymieniać tutaj po prostu swoje informacje. My możemy sobie spersonalizować także nasz awatar, nasze imię, nazwisko na tym kanale. Wystarczy, że sobie klikniemy w profile, tutaj w zakładkę, w ikonkę awatara. Następnie wybierzemy sobie profile i możemy sobie ustawić ten profil. Ten profil kliknąć oczywiście edytuj, ustawić imię i nazwisko. Ja tu ustawię swoje dane, możemy sobie ustawić, jaka nazwa będzie wyświetlana, możemy sobie wgrać jakiś awatarek, możemy sobie dodać tytuł na przykład związany z naszym zawodem, czyli software tester. Możemy sobie dać różnego rodzaju strefy czasowe, ustawić jakieś nagranie, które może ktoś inny przeczytać i jak widzimy, to się zaktualizowało. Co my jeszcze możemy oprócz tego zrobić? Możemy sobie na tych różnych kanałach przesyłać pliki. Pliki, które będą związane na przykład z jakąś dokumentacją, pliki graficzne, filmiki, tak aby inni widzieli. Po prostu jest to taka sprawna forma komunikacji, że możemy szybko się skontaktować i zobaczyć, czy tam wymienić kluczowe informacje, które są w danej naszej organizacji.
Jeśli chciałbyś jeszcze bardziej zgłębić wiedzę z zakresu testowania oprogramowania, to serdecznie zapraszam Cię na moje kursy, praktyczny kurs testowania oprogramowania, w którym od podstaw uczymy się testowania manualnego, uczymy się raportować błędy, poznajemy narzędzie TestLink. Posiadam także kurs Jira od podstaw, gdzie uczymy się zarządzać projektami, tworzyć odpowiednie zgłoszenia, pracować w Scrumie oraz poznawać różne zagadnienia właśnie związane z Agilem, takie jak Sprint, Backlog. Posiadam także kurs Postman od podstaw, gdzie uczymy się testować REST API, automatyzować API, integrować je z Jenkinsem za pomocą Newmana. Posiadam także mój niedawno dodany kurs SQL od podstaw, w którym uczymy się tworzyć podstawowe zapytania w SQL-u i kursy związane z automatyzacją, właśnie Cypress od podstaw, automatyzacja testów oraz WebdriverIO automatyzacja testów, gdzie implementujemy testy za pomocą TypeScripta i integrujemy je również z Jenkinsem, a także niedawno dodany kurs JavaScript od podstaw, gdzie uczymy się podstaw języka JavaScript. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i widzimy się już w kolejnym.